Pokój.
I dobro.
Trwamy wciąż w radości Bożego Narodzenia, Narodzenia Chrystusa. Jak zawsze niedziela w oktawie Bożego Narodzenia jest niedzielą Świętej Rodziny, kiedy w sposób szczególny pochylamy się nad tajemnicą rodziny w ogóle, ale szczególnie Świętej Rodziny z Nazaretu. I rzeczywiście w dzisiejszej Ewangelii, podczas tej niedzieli, usłyszymy fragment wciąż z okresu dzieciństwa Pana Jezusa. Będziemy w drugim rozdziale Ewangelii Łukaszowej, w którym zresztą też jest opis narodzenia Chrystusa, ale nieco później jest opisany epizod dobrze znany o tym, jak dwunastoletni Jezus zagubił się albo pozwolił, żeby pozostać sobie w świątyni, a o tym nie wiedzieli rodzice i później wyszły z tego małe komplikacje. Ale zanim do tego fragmentu przejdziemy, spójrzmy na pierwsze czytanie, które liturgia nam proponuje podczas tej niedzieli, a jest to fragment pierwszego rozdziału pierwszej księgi Samuela. Mamy w Piśmie Świętym dwie księgi Samuela, które prawdopodobnie pierwotnie były tylko jedną księgą Samuela, ale opatrzone są one imieniem pewnego, pewnej szczególnej postaci Starego Testamentu o imieniu Samuel. Kim był, zaraz sobie może powiemy, ale najpierw zapytajmy, zadajmy taką zagadkę, co oznacza z języka hebrajskiego imię Samuel, a właściwie Shemuel po hebrajsku. Czy może A. Bóg pamięta?
Może B. Bóg wysłuchał?
A może C. Bóg jest łaskawy? Na pewno coś związanego z Bogiem. Ta końcówka L oznacza Bóg, ale co oznacza Shemuel, dowiemy się na końcu. Ta szczególna postać, Samuel, o tyle był istotny w historii Izraela, że Pan Bóg przewidział go na bardzo ważny okres przejściowy. Oto kończy się etap sędziów, kiedy w Izraelu nie było żadnego władcy, tylko co jakiś czas Pan Bóg wzbudzał charyzmatyczne postaci zwane sędziami, aby dokonywały Bożej sprawiedliwości i wola Boża, aby się mogła wypełnić. A później Izrael wchodzi w etap monarchii. Pojawi się pierwszy król, później będzie dynastia Dawidowa. I tym, który dokonał niejako za Bożym prowadzeniem, dokonał tego przejścia z okresu sędziów do okresu monarchii, był właśnie Samuel. Ten, którego nazywamy ostatnim sędzią i pierwszym prorokiem w Izraelu. Słyszymy w pierwszym czytaniu historię narodzenia i krótko po narodzeniu Samuela, co się działo. Otóż jego matka Anna przez długi czas była niepłodna, nie mogła urodzić dzieci. I Pan Bóg ją wysłuchał w sanktuarium w Shilo, gdzie znajdował się kapłan Heli, Eli, i tam właśnie Anna doświadczyła Bożej łaski. Otrzymała syna, nazwała go imieniem Samuel, co się tłumaczy, dowiemy się później, jak to się tłumaczy. I Anna doświadczyła tej łaski i nie przypisała sama sobie tego, że otrzymała syna. Nie chciała go tylko dla siebie, nie była taką zaborczą matką, która będzie trzymała tylko przy sobie to dziecko, ale uznała tę Bożą łaskę, zaakceptowała to, że z Bożej łaskawości otrzymała syna i dokonała gestu szczególnego, kiedy odstawiła go od piersi, liczymy około trzeciego roku życia, przyprowadziła Samuela młodziutkiego z powrotem do sanktuarium w Szilo, pod opiekę kapłana Helego, aby tam został całkowicie oddany Panu Bogu. Nie chciała mieć dla siebie tego daru, ale otrzymała, otrzymała łaska, doświadczyła Bożej łaskawości i chciała tym się następnie dzielić i Bogu oddać to, co, jak rozumiała, należy do Niego samego.
Zawsze jak słucham, czytam historię Anny i Samuela, to jestem pełen podziwu dla Anny, matki, która wyprosiła, wymodliła, nawet moglibyśmy powiedzieć, wywalczyła swojego pierworodnego syna, a potem go oddaje. I zawsze, kiedy czytam albo słucham tą historię, gdzieś z tyłu głowy chodzi mi myśl o Abrahamie, ojcu naszej wiary, ten, który również był poddany takiej próbie, ten, który wiele lat prosił różnych bogów o to, żeby mieć potomka, żeby mieć syna. Potem na swojej drodze spotyka Boga, Boga prawdziwego, Boga Jahwe, może bardziej ten Bóg spotyka Abrahama. Wchodzą w pewne przymierze, Abraham daje się poprowadzić, a Bóg wypełnia tą obietnicę, dając mu syna Izaaka. I Abraham myśli sobie, skoro już mam syna, no to już mam wszystko to, co chciałem, bo tylko brakowało mu potomka. I dlatego Bóg wystawia go na tą próbę i każe Abrahamowi złożyć w ofierze swojego syna. Oczywiście doskonale wiemy, jak kończy się ta historia, ale widzimy, że to był taki moment przełomowy i bardzo ważny w życiu Abrahama, żeby zobaczyć, że to Bóg jest dawcą tego życia, Bóg jest dawcą Izaaka, ale ciągle to Bóg jest tym, który jest najważniejszy. Annie nie trzeba było tego przypominać, nie trzeba było wystawiać ją na próbę. Po trzech latach, czyli w momencie, kiedy można powiedzieć już odchowała trochę Samuela, na pewno go już wykarmiła, przyprowadza go do świątyni, przypomina się kapłanowi i mówi, to ja jestem tą kobietą, która tutaj przed laty płakała, modliła się i prosiła o tego syna i Bóg wysłuchał. Ja myślę, że ten kapłan nie pamiętał już może tej historii. Tyle łez wylanych w tej świątyni, tyle kobiet proszących, tyle osób zawodzących i pewnie tyle modlitw wysłuchanych. A jednocześnie ona jest wierna, bo to nie chodzi o pamięć tylko i wyłącznie tego kapłana, ale chodzi o samego Boga. Bóg wysłuchał, Bóg dał tą możliwość i dzisiaj ona przychodzi i oddaje, oddaje swojego syna pierworodnego na służbę Bożą. I to jest w tym wszystkim najważniejsze, że ona ma świadomość, że on nie jest tylko jej własnością, Ale że skoro takie cuda działy się przy jego narodzeniu, to Pan Bóg ma dla niego jakiś plan i oddaje go Izraelowi. I tak jak, jak już zostało wspomniane we wstępie, jest on i ostatnim sędzią, i pierwszym prorokiem. Ma w sobie jakby tą podwójną misję. Jest tym, który pomagał Izraelowi odkrywać, że Bóg jest pośród nich, a potem pomógł im znaleźć pierwszego króla, Saula, potem wielkiego króla Dawida, namaścił jednego i drugiego na króla. Widzimy jego znaczącą rolę w Izraelu. Ale kiedy mówimy o Samuelu, warto sobie przypomnieć wtedy o jego matce, tej, która go oddała. I przy tej okazji warto pomyśleć sobie, jak trudno jest oddawać coś, co wydaje się, że jest nasze. Tutaj Anna oddaje swojego syna. My często nawet drobne rzeczy, nawet czasami nawet nie rzeczy, ale rzeczy takie niematerialne, jakaś myśl, jakaś idea, jakiś pomysł, coś jest moje i nie chciałbym się tym dzielić, nie chciałbym tego sprzedać, nie chciałbym komuś dać, bo to jest moje. Jesteśmy czasami skoncentrowani na tym, co, co nasze. My jesteśmy w centrum. Czy jesteśmy w stanie zauważyć, że tym dawcą tego wszystkiego jest Bóg? Trochę jak mówi święty Paweł, co masz, czego byś nie otrzymał? A jeśli otrzymałeś, to dlaczego chełpisz się, jakbyś nie otrzymał? Anna się nie chełpiła, ona wiedziała, że to otrzymała od Boga, że to nie własną mocą i siłą zdobyła Samuela, ale że to Bóg jest tym hojnym dawcą. Obyśmy też pamiętali o tej historii, słuchając o Annie i Samuelu, byśmy pamiętali o Bogu, który właśnie taki dobry jest. Daje, ale potem ten dar staje się większy, piękniejszy i służy zdecydowanie bardziej wszystkim ludziom, służy Kościołowi.
Na tle tej szczególnej historii ze Starego Testamentu, historii dzieciństwa proroka Samuela, możemy odczytać również dzisiejszą Ewangelię, kiedy to dwunastoletni Jezus w świątyni, pamiętamy rodzice Jezusa, a więc przybrany ojciec Józef i Maryja, chodzili jak, jak pobożni Izraelici co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Święto bardzo ważne, na które Izraelici mieli taką powinność pojawić się właśnie w Jerozolimie, w mieście świętym. I co roku chodzili. Kiedy Jezus kończył dwanaście lat, prawdopodobnie wtedy, wtedy przeżył obrzęd bar micwa, jak to nazywali Hebrajczycy, to znaczy obrzęd wejścia w dorosłość, w rozumianą w kontekście wiary, odpowiedzialność za swoje życie. I w takim właśnie kontekście Jezus pozostaje w świątyni po uroczystościach, nie wraca wraz z rodzicami, niejako realizując czy aktualizując tę swoją dojrzałość, czy odpowiedzialność za własne życie. Oczywiście wiąże się to z pewnymi napięciami, szukaniem go, później znajdowaniem, a nawet pewnym, pewną trudnością ze zrozumieniem tego, nawet ze strony Maryi i Józefa. Ale w tym wszystkim Jezus ma jasność, że należy do Boga, należy do swojego Ojca i mówi do, Jezus, do Józefa i Maryi: czemu szukaliście mnie? Czyż nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca?
A dosłownie jest powiedziane, potrzeba, abym był w tym, co jest mojego Ojca. Ta potrzeba Jezusa jest tutaj bardzo mocna, że Jezus wie, kim jest, Jezus wie, wie do kogo należy i potrafi nawet wprowadzić pewne, pewne, pewien klimat niezrozumienia, nawet wśród swoich najbliższych, w imię tego, aby jednak wolę Bożą wypełniać. Tutaj Chrystus jest bardzo, bardzo jasny i jednoznaczny. Podobnie jak z pewnością dzięki postawie Anny Samuel mógł wyrosnąć na wielkiego proroka, który będzie namaszczał pierwszych królów. Podobnie z pewnością dzięki postawie Maryi, pokornej służebnicy, która w pamięci zachowywała wszystkie swoje sprawy i w swoim sercu je rozważała, dzięki takiej postawie również sam Chrystus jako człowiek mógł dojrzeć do tego, aby pełnić we wszystkim i całkowicie wolę Ojca, który jest w niebie. Dzisiaj patrzymy na świętą rodzinę i widzimy ten niełatwy, ale piękny przykład życia i relacji oddanych Panu Bogu.
Gdybyśmy chcieli spojrzeć trochę na ten tekst głębiej, głębiej niż tylko ta historia o Chrystusie, który się zagubił w świątyni, ale później się odnalazł, jak to widzimy w tajemnicach różańcowych, radosnych tajemnicach, choć na pewno dla Maryi był to pewien element bolesny i już zapowiadał zupełnie coś innego. Zapowiadał, że jest radość tego, że ma Chrystusa, ale też będzie to związane z pewnym cierpieniem. Ale gdybyśmy chcieli spojrzeć głębiej na ten tekst, to może ten mały, dwunastoletni Chrystus dzisiaj niejako staje się też pewnym już prorokiem, bo jest namaszczony. Jest namaszczony na to, żeby był prorokiem, żeby był kapłanem i żeby był królem. I niejako to pytanie, które zadaje Maryi i Józefowi, swoim rodzicom, zadaje również i nam. Czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mojego Ojca? Właśnie ten mały Jezus już ma tą świadomość, że najważniejsze to jest pełnić wolę Ojca. Najważniejsze to jest ta troska o Królestwo Boże. I pyta, czemu mnie szukacie? To trochę jakby też i nas pytał, dlaczego mnie szukacie? Co jest takie ważne w byciu ze mną? Co jest takie ważne w tym, żeby mnie odnaleźć? Dlaczego chcecie mnie mieć przy sobie? Dlaczego jestem tak ważny? Czy tylko i wyłącznie dla nas, bo wiąże się to z Bożym błogosławieństwem, z jakąś opieką, z jakąś stałością dla nas, z jakimś spokojem? Czy może jest coś więcej, że chcemy być przy Chrystusie, przyglądać Mu się, widzieć, jak od maleńkości już szuka tego, po co przyszedł tutaj na ten świat, czyli szuka woli Ojca, a wolą Ojca, przecież doskonale wiemy, jest zbawić cały ten świat, odnaleźć to, co zginęło i na nowo przyprowadzić do Niego. Tutaj już widzimy, że Jezus powoli zaczyna odkrywać tą swoją misję.
On wie. I teraz, kiedy my patrzymy na Niego, możemy się uczyć tego samego. Tego samego, że wiele rzeczy tutaj na ziemi od Boga otrzymaliśmy, ale ostatecznie On jest autorem wszelkiego dobra, poczynając od naszego życia i naszych talentów, i czy jesteśmy w stanie to Mu oddać. Oddać oczywiście służąc Kościołowi. I tu myślę, że już możemy dać dzisiejsze przysłowie, nie tyle takie właśnie mądrość ludową staropolską, ale tak jest, czyli największą mądrość, zdanie, które znajdujemy w liście, drugim liście świętego Pawła Apostoła do Koryntian: radosnego dawcę miłuje Bóg.
Ale przysłowie biblijne.
Kiedy patrzymy na Annę i Elkanę, i którzy oddają Samuela, jest w nich ta radość, radość z otrzymania syna, a teraz tego, że mogą go oddać na służbę Bogu. Kiedy patrzymy na Maryję i Józefa, oni mają tą świadomość, że od Boga otrzymali Jezusa i dają go Bogu więcej, dają go całemu Kościołowi, dają całemu światu, bo On jest Zbawicielem tego świata. Choć wydaje się, że tam jest na pewno taki smutek rodzicielski, to jest coś więcej, jest radość. Ta radość, którą Maryja ma od samego początku, którą wyśpiewuje w tym hymnie Magnificat, pokazuje, że jest szczęśliwa, że dzięki niej na świat przychodzi Zbawiciel i pozwoli temu Zbawicielowi iść, nauczać, powoływać uczniów, a potem, żeby wypełnił swoją misję. Czy dzisiaj też jesteśmy radosnymi dawcami? Czy mamy świadomość, jak bardzo jesteśmy obdarowani, ale również, że przez to obdarowanie możemy dać innym coś wspaniałego i coś wyjątkowego. Jesteśmy w tym klimacie trochę świątecznym, w klimacie dawania prezentów. Zobaczcie, ile radości jest i z przygotowania tych prezentów, potem z rozpakowywania. Wszyscy jesteśmy szczęśliwi. I ci, którzy te prezenty robili, i ci, którzy otrzymali. Jest jakaś radość w tym wszystkim. Do tego dzisiaj zaprasza nas Bóg i cała ta liturgia, żeby zobaczyć Boga jako hojnego dawcę, ale też i odkryć w tym, że jeśli my puszczamy w obieg te wszystkie dary, które otrzymaliśmy od Boga, możemy też być radośni i możemy być szczęśliwi i w tym wszystkim będziemy bardzo, bardzo przez Boga kochani.
Rozwiążmy jeszcze zagadkę zadaną na początku, co oznacza z języka hebrajskiego imię Samuel, a właściwie Shemuel po hebrajsku. Czy może A. Bóg pamięta,
Czy może B. Bóg wysłuchał?
albo C. Bóg jest łaskawy. Odpowiedź prawidłowa właściwie już padła w toku naszych rozważań. Oczywiście Anna doświadczyła tego, że Bóg jej wysłuchał jej modlitwy i imię Samuela oznacza oczywiście Bóg wysłuchał. Oby nasze życie było też życiem, kiedy doświadczamy Bożego, Bożej obecności, Bożej opieki i tego, że Bóg na swój znany sobie sposób naszej modlitwy i naszych pragnień wysłuchuje. Radujmy się z przyjścia Chrystusa na ziemię. Pokój.
I dobro.